Okej, śniadanie zrobione i dzisiaj w ogóle witajcie w kolejnym vlogu. Oczywiście paznokcie dzisiaj do ogarnięcia. No i co, zrobiłam ten smalec wegański, wzięłam tym razem tą wersję nie z jabłkiem, tylko z suszoną śliwką. W zasadzie wzięłam wędzoną śliwkę, to nadaje takiego aromatu temu smalcowi. Pomidor, smalec wegański, jak zwykle paprykarz z kaszą jaglaną, tofu, pomidorek. Zabrakło do tego wszystkiego ogórka, ale mamy śledzie, więc <laughs> zrekompensujemy sobie to, ponieważ śledź jest kwaśny, więc będzie przełamywał smak tego właśnie smalca. No i powiem Wam tak, wyszedł bardzo dobry, czuć tą śliwkę, więc jest naprawdę fajny. No i zobaczymy, jutro też moja mama będzie testować, więc sprawdzimy. Więc tak, wstępnie śniadanie, a zobaczymy, co się wydarzy później. No wracam do Was już troszeczkę ogarnięta. Mój ekstra koczek, słuchajcie, ile ja się męczyłam, żeby w ogóle coś zrobić z włosami, bo dzisiaj muszę na chwilę wyskoczyć do miasta i myślę, że tak wieczorem będę farbować włosy. I pytałyście się o tą farbę w ogóle... Zaraz kichnę. Pytałyście się o farbę, tę farbę Prodigy. Ja używam 6.0 Dąb Ciemny Blond. No i wiecie, to włosy łapią troszeczkę na blond, troszeczkę taki karmelowy kolor, ale bardzo, bardzo ładny. Wy się często w ogóle mnie pytacie, jaki kolor używam, więc ja nie farbuję stricte na jakiś właśnie karmelowy brąz czy coś, tylko właśnie na ciemny blond, bo chcę troszeczkę rozjaśnić swoje włosy. Zresztą ja uważam, że chyba lepiej mi jest w jasnych. Więc tą farbę będę właśnie używać. I co? I muszę się w ogóle umówić do fryzjera, ale powiem Wam, że teraz mi jest ciężko z czasem. Zresztą później Wam pewnie powiem dlaczego. I będę się musiała umówić pewnie na sobotę. Wydaje mi się, nie wiem, podaję do fryzjera i jak pofarbuję włosy, to mniej więcej tak 2-3 dni później pójdę się ściąć. I myślałam, żeby kupić właśnie takie ampułki z Kerastase chyba, albo z L'Oreala, takie wiecie, takie małe, też Alina Rose polecała taką pomarańczową z Kerastase. I zobaczymy, czy one będą w ogóle działać, będę <laughs> dla Was jakby je testować. Ale one są dosyć drogie, bo kosztują w granicach 20 chyba czy 30 zł, więc zobaczymy, kupię sobie może dwie i taki zabieg starcza na kilka tygodni. Mi też pisało się, że to jest super, że bardzo polecacie, więc zobaczymy, no bo trzeba ogarnąć trochę te włosy, a wiecie, ja mam zakaz cięcia włosów nawet o tyle, więc będę musiała to jakoś wykombinować, żeby tego nie było widać, ale będę chciała sporo ściąć włosy, bo już mam troszeczkę przesuszone końcówki.
Więc na pewno coś będziemy kombinować z włosami. Słuchajcie, pasztet wyszedł pyszny, naprawdę jestem zadowolona, pasztet jest super. Na pewno spróbuję jeszcze ten z jabłkiem, bo polecałyście mi też z jabłkiem, pisałyście mi też w komentarzach, że z jabłkiem jest cudowny, że wy sobie jeszcze mrozicie i że sobie robicie w zapasie, więc też fajny sposób, jeżeli nie chcemy wszystkiego naraz zjeść, zresztą tego dużo wychodzi dosyć z tej jednej szklanki fasoli. No, także zobaczcie mojego psa. O, no tak, to jesteś ty. Jak zwykle jego ulubiona zabawka. Och, więc co? Więc ogarniamy się, idziemy na miasto. Muszę podjechać po takie dokumenty jedne, więc będę musiała troszeczkę załatwić w najbliższym czasie pewnych spraw. Ale co jest pozytywnie, zaraz tam później Wam ewentualnie powiem, czy w następnych vlogach coś się tam będzie u mnie działo. I co? Trzeba się ogarnąć, trzeba wyjść, zrobić jakieś małe zakupy i później do Was wracam. No słuchajcie, wróciłam z miasta. W ogóle wszystko dzisiaj załatwiałam. Chyba byłam u mamy, byłam u babci, byłam u drugiej babci, bo musiałam przecież pokazać się jako dobra wnuczka. I słuchajcie, ukradłam w ogóle babci banany, bo już nie zdążyłam do sklepu, więc do szejka zaraz będzie. Więc dwa banany ukradłam własnej babci. I coś Wam pokażę, bo zaraz w ogóle idę z Morisem. Gdzie ty jesteś tutaj? A, piękna paczka, tak? Zaraz pokażę wam paczkę. Słuchajcie, ten Mikołaj ma chyba, nie wiem, 15, może 10 lat, nie no więcej wydaje mi się. Kupiłyśmy go z mamą, słuchajcie, i mama mówi, dobra, weź go sobie do domu, taka będzie tradycja, on jest, słuchajcie, taki stary, ale on mi się zawsze dobrze kojarzył, zawsze się nim bawiłam. No co? Tak, cię muszę przywitać, tak? Powąchać. O Boże, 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 co to jest? Jezu Maria! Nie wierzę. No buzi, buzi. No dobra. I co, wróciłam z miasta, teraz pójdę z psem, zrobię sobie jakiś taki lunch, no. Godzina jest taka prawie, że na obiad, ale... O, zobaczcie, przyszła mi ta wielka poduszka, o której wam mówiłam, co sobie wybrałam na prezent, więc dopóki Natan nie przyjdę, nie będę ją odpakowywać. I my tak robimy, że zawsze sobie dajemy sobie wcześniej prezent, no bo jak już nam przychodzą, to nie bawimy się w wkładanie pod choinkę, ale nie wiem, no zastanawiam się. Nie będę odpakowywać, no bo to jest w końcu prezent. I co? Pójdziemy z Moriskiem na spacer. Tak? I ogarniemy głoda, bo powiem wam, że od kiedy jadłam śniadanie, no to jedliśmy śniadanie, to tak naprawdę nic nie jadłam. A wypiłam na początku oczywiście szklankę soku. I tu pytanie do was. W ogóle muszę się trochę... O, jak zwykle, to jest przecież lustrzanka.
No co jest? O, dobra. Pytanie do Was odnośnie picia olejów. Dajcie znać. Ja wiem, że lniany, chyba kokosowy jest dobry, z czarnuszki chyba. No właśnie takie, więc dajcie znać, jakie w ogóle polecacie oleje, ile ich pijecie, ile sobie wlewacie na taką dużą szklankę, bo ja sobie wlewam trochę. No i ten miód oczywiście, miód, cytrynę i imbir, ale dajcie znać w ogóle, jak to jest z tymi olejami, bo się zastanawiam, chciałabym tak pić, żeby to przyniosło jakieś rezultaty w ogóle. Także jeżeli macie już doświadczenie w piciu olejów, no to jak najbardziej czekam na wasze komentarze i pomoc, bo na pewno coś takiego też wprowadzam do diety. Trzeba dbać o długie włosy, ja mam już takie długie włosy, w ogóle muszę, tak jak wam mówiłam, iść do fryzjera, podciąć je, także chciałabym już tak wdrożyć jakby te wszystkie elementy, które by rzeczywiście trzymały włosy w dobrej kondycji. Zresztą też mi piszecie zawsze, że mam ładne włosy i tak dalej, no ale jednak o długie włosy trzeba dbać, więc dziewczyny, to jest naprawdę... O, jeszcze będę teraz farbować włosy, więc zobaczymy. Mam nadzieję, że ze wszystkim zdążę, bo chciałabym już do wieczora mieć z głowy te włosy, więc w kolejnych vlogach wam pewnie pokażę, jak wyszło, ale macie wszystko w metamorfozie, którą ostatnio wam robiłam, no 3 miesiące temu, ale ta metamorfoza jest jak najbardziej aktualna. Więc idziemy z psem. Ja oczywiście mam torbę z Kazara, kurtkę z Reserved chyba, albo H&M, apaszkę, którą mam x lat, ale dzisiaj jest dosyć chłodno, więc będziemy testować wszystko. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra, zrobię sobie, kochani, szejka. Tylko wezmę te moje banany. I co? I dzisiaj będzie szpinak. Ja wiem, że już może jest za późno na to, żeby jeść szejka, ale powiem wam, że i tak jestem głodna, więc coś nieco skorzystam. Póki jeszcze nie ma obiadu, a obiad będzie za jakiś czas, więc będzie tak. O, co tam się stało? Ach, więc tak, będzie mleko bez laktozy, awokado, banan, szpinak, ta moja konfitura od mojej psiapsiuły. Kupiłam też daktyle. Kupiłam też daktyle, więc chyba sobie z 4 wrzucimy. Więc będę przy was robić sobie szejka. No i co nowego, bo miałam wam troszeczkę pogadać co nowego. Więc tak, namawiałam was tutaj do zmiany pracy. A się okazało, że sama dostałam nową. Więc tym się mogę wam pochwalić. Jeszcze nie wiem, jak to wszystko będzie wyglądało, czy ta praca będzie mi odpowiadać, ale zapowiada się, że będzie bardzo fajna. Będę realizować to, co chciałam. A będę miała, słuchajcie, swoje miejsce jego pracy takie naprawdę odosobnione. Będę miała swoje biuro, więc No więc plus, więc zmieniam coś na lepsze. Dlatego też Was zachęcam, żebyście, nawet jeżeli macie pracę, to sobie coś popatrzyły, może będą lepsze warunki, jakiś inny zespół będzie. Tutaj akurat zespół miałam fajny, ale powiem Wam szczerze, że po jakimś tam czasie oczywiście zmiany są fajne. Więcej możliwości oczywiście, jeżeli chodzi pewnie, zmieniamy oczywiście też ze względów finansowych, więc jeżeli tylko macie taką możliwość, to czasami są nawet zmiany na lepsze. W moim przypadku to chyba na pewno będzie zmiana na lepsze, zobaczymy. Dobra, więc teraz awokado. No to awokado to przytrzymałam w lodówce, ale i tak jest dobre. Tylko się trochę pomarszczyło, ale trochę do szejka wrzucimy, więc co? Więc zmiany są, bardzo Wam polecam. No ja na razie się czuję dobrze, mam teraz szkolenia, bo trzeba się, wiadomo, wdrożyć w pracę, tak, zawsze jest forma szkoleń i tak dalej, i tak dalej. Będę pracować w centrum, więc będę miała zdecydowanie lepszy dojazd niż w poprzedniej pracy. Wy mi też pisałyście, że naprawdę, że się właśnie boicie, że zmiany nie są dla Was. Zmiany są, kochane, dla wszystkich. I myślę, że dla każdej z Was też. I naprawdę byłyście zadowolone. Te, które właśnie zmieniły coś, to były bardzo zadowolone. Pisałyście mi też później wiadomości prywatne, że jesteście tego samego zdania, że trzeba właśnie coś zmieniać w życiu. Także tak, ja Was zachęcam. Moim zdaniem jest to bardzo fajne. Bardzo fajnie się można poczuć, jak się już coś zmieni. A, no i właśnie będę masło, tak, przepraszam Was, że skaczę. Masło migdałowe też się nie pytałyście, jest bardzo fajne. Dzisiaj też właśnie miałam w związku z tym zakręcony dzień, bo musiałam jechać po dokumenty. Wiecie, wszystko to wyrobić do lekarza, więc to trochę zajmuje. A weźmiemy więcej tego masła, bo lubię to masło akurat. Mi się też kończy, więc będę musiała sobie pozamawiać. Od razu też, propos w temacie jesteśmy, to sobie zamówię oleje. I co? I szpinak. Trochę poszeleszczę. Bo szpinaku dosyć dużo. Dzisiaj będę w ogóle robić na obiad leczo. Mam nadzieję, że Natan będzie zadowolony. No i co? Czyli wszystko jest, tak? Banan jest, masło migdałowe jest, daktyle, szpinak to co chciałam. No chyba wszystko. Chyba wszystko. A no i jeszcze sobie może Wkroję gruszkę, bo gruszka też mi się trochę poobijała, więc sobie wkroimy gruszkę. Ostatnio też właśnie jadłam z gruszką i było bardzo dobre, więc też chyba takie szejki polecam. Zaraz będę robiła to leczo, wyjęłam tą kiełbaskę, którą Wam pokazywałam kiedyś. Tak bardzo lubimy, więc też zawsze, żeby Natan miał chociaż mięso na obiad. On może jeść takie bardziej, wiecie, moje potrawy czasem, ale ja staram się normalnie mu gotować. Ale jak obiad jest oparty na warzywach, no to jemy normalnie. Więc tak, zaraz będę trzeba blat umyć. No, więc słuchajcie, to by było na tyle dzisiaj. Chyba się już zajmę. O, kichać mi się chciało. Więc chyba się już zajmę tutaj sobą przez resztę dnia, bo muszę te włosy pofarbować, więc już nie będę Wam pokazywać, tylko w kolejnych vlogach się zobaczymy. Trzymajcie kciuki za pracę, ja trzymam za Waszą. Mam nadzieję, że albo jesteście zadowolone obecnie, albo idziemy do przodu, tak? Bo w każdej pracy się można rozwijać. No ja niestety w mojej poprzedniej pracy nie miałam jakby tego levelu w górę, więc trzeba coś zmieniać. No i co, ja się z Wami żegnam. Morris też się z Wami żegna, aczkolwiek go tu z nami nie ma. Shake prawie gotowy, tylko go zmiksujemy i będę jadła. Także dajcie znać, czy chcecie więcej vlogów, jak z Waszą motywacją, bo o tym też możemy pogadać. Pytałyście się, jak dieta bezglutenowa, więc dieta bezglutenowa jak najbardziej w porządku, dobrze się czuję, nie mam żadnych problemów, słuchajcie, z odżywianiem. I nawet Wam powiem szczerze, właśnie tak na koniec, że mnie nawet nie ciągnie do słodyczy, powiem Wam. Nie ciągnie mi, żeby iść kupować pączka, gdzie kiedyś lubiłam, prawie codziennie jadłam pączka. Miałam taki okres, że codziennie jadłam pączka. W ogóle moja babcia wczoraj jak mnie zobaczyła, to mówi, że dziecko, jak ty schudłaś na twarzy, że tutaj schudłam, że ogólnie całe po nogach, no bo nie wiem, nie widać tego, ale no coś tam nieco poszło w dół. Więc dieta jest ok. Dobrze się czuję, więc jeżeli macie te problemy, co ja miałam, czyli wiecie, bóle brzucha, w ogóle wszystko wam wirowało, to pomyślcie o zmianie diety, skonsultujcie się z lekarzem, ale jest ok, naprawdę dieta robi swoje, także pasztet wegański mi się udał. Miałam dzisiaj zrobić, słuchajcie, szarlotkę taką bezglutenową, ale może jeszcze jutro rano zdążę, bo jutro będę miała też szkolenie o 11 chyba, jeszcze zobaczymy. No, więc ja się z Wami żegnam.